No i siemanderko. Kolejny raz. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie ostatni. Mam tu taką rurkę. Było to kiedyś kotwą do osadzania drzwi takich antywłamaniowych. Została mi jedna rureczka. No i co z tej rureczki zrobimy? Tutaj nie wiem, 15 może jest. I co tutaj z tej rureczki zrobimy? A zrobimy coś fajnego. Także czekajcie cierpliwie, a na końcu zobaczycie, że cierpliwość się opłaca. Weźmiemy tu to. O, tak, daleko. Powycinam. Tak, o. Zrobię takiego tutaj jakby koronę. Także co? Wycinam tutaj to wszystko i za chwilę będziemy się widzieć z powrotem. Także bądźcie cierpliwi. No i dobra, wycięte. O, <laughs> teraz to doklepiemy trochę. Tak, żeby się zrobił ołóweczek. No. Tak. O. Pięknota. Proszę bardzo. A, mniej więcej jest. Mniej lub więcej jest. Teraz co? Pospawać muszę to. Z jednej strony i z drugiej strony. No i spawamy. Tak, delikatnie. W pierwszej fazie delikatnie. Ino, ino. Ino, ino. No i jeszcze jedna szparka do hefnięcia. Tak.
O. Już mamy taki ołóweczek. Teraz co? To pospawam na gotowca. Ładnie poszlifujemy i będziemy kontynuować zabawę. No i spawanko zakończone. Troszkę to poczyścimy. Troszkę to poczyścimy. No i tak, jeszcze troszeczkę porównamy, żeby nie było ostre. Tak. Dobra. Żeby sobie rączek nie pokaleczyć. Tak. No i dobra. I taki ołóweczek, proszę bardzo, już jest gotowy. Teraz co? Teraz musimy tutaj zrobić z jednej strony podłużny otwór i z drugiej strony podłużny otwór. Także co? Przystępuję do malowania. No i dobra, wyznaczone, gdzie ma być otwór z jednej strony i z drugiej strony. No i teraz popunktujemy na brzegach, żeby można było przewiercić otworek. Także punkcik tu. Tak, jeden. Może nie idealny, ale prawie że się udał.
Jeden. Drugi tu. I z drugiej strony tak samo. Jeden. I drugi tu. O. No i dobra. Wiercimy. O ile się uda. <laughs> Miejmy nadzieję. O, i tak aż będzie ładny otworek wzdłuż. I tak, wycinamy teraz sobie wzdłużne otworki. Otworki wycięte z jednej strony, z drugiej strony. Trochę obstudzimy to, bo się zagrzało. O, niech się studzi. No i tak, trochę to pogłaszczemy. Troszkę z jednej strony, troszkę z drugiej strony, żeby było równiutkie, gładziutkie. Żeby śrubeczka taka przeszła tutaj, żeby mogła sobie spokojnie, o, tak jak to, biegać. Także jeszcze troszeczkę. No i dobra. Trochę jeszcze brzegi. I styka. I styka. Otworek zrobiony, zrobiony elegancko. Teraz tutaj nacięcie muszę zrobić jeszcze jedno. Precyzyjne. Tak, o. O. Coś tak jakby trochę na wkrętak. No i dobra, szukam dalej teraz klamotów i zaraz. A tu to od razu weźmiemy trochę, przytemperujemy, żeby sobie rąk nie pokaleczyć.
O, pięknie, pięknie, dobra. No i teraz kawałek pręta gwintowanego. Ja mam akurat dziesiątkę, użyjemy dziesiątki. Także sobie utnę, o, bo to będzie, ten pręcik będzie wchodził tu w środek. Tak. Także sobie utniemy troszeczkę dłużej, żeby wystawał. O. I teraz tutaj przewiercę otworek. Czwóreczkę. O, proszę bardzo. Otworek czwóreczka przewiercony. Drugi otworek czwóreczka przewiercimy tu. O, zaznaczymy. Gdzieś tak w tym miejscu. O, na wylot. Także od razu wiercę. Nie jest to łatwe w rurce przywiercić. <laughs> Dobra, wrócimy, jak będę miał przewiercony. Wiecie, o co chodzi. No i tak, jeszcze trzeba teraz zrobić śrubę motylkową. <laughs> Elegancką. Co też niniejszym czynię. Trzeba pospawać go do nakrętki dziesiątki dwie śruby ósemki. I będzie piękna śruba motylkowa. I od razu spawamy. Tak. Pyk. Z jednej strony. Teraz będzie pyk z drugiej strony.
Tak. No i teraz dla wzmocnienia <laughs> i żeby sobie paluchów nie poparzyć, bo wpięty może przygrzać aż, przyspawamy to też i z drugiej strony. O. Także tu. O. I tu. O. No i dobra. Ostudzimy troszkę. Ostudzimy troszeczkę w wodzie. No. I nawet się jeszcze śruba kręci. No i dobra. Mamy zrobioną elegancką śrubę motylkową. A do czegoż ona? Zaraz pokażę. Zaraz pokażę, bo zaraz będę składał maszynę. <laughs> Zobaczycie, że się zdziwicie. Zobaczycie, <coughs> że się zdziwicie. To będzie tutaj ten motylek. O. Troszeczkę olejku damy. I będzie chodziło jak ta lalunia. No i dobra, pomału będę teraz to wszystko składał. Tak, ale najpierw muszę sobie znaleźć pręciki albo śrubeczki. No i dobra, pora na montaż. Także pamiętacie ten ołówek. <laughs> Tutaj tak samo. Razem z motylkiem, którego trzeba będzie przesmarować, żeby ładnie, równiutko chodziło. <laughs> Tak, tak. I teraz co? Montujemy to. A montujemy to w następujący sposób. <clears throat> Jedna śruba będzie przechodziła tędy, o. Tu ją troszeczkę wbijemy na chama. O, za dużo, za dużo przeszło. Wezmę może, bo jest troszeczkę luźnawa. Luźnawa troszeczkę. O. A nie, dobrze jest. Teraz to od razu ją przytnę, bo ona nie jest potrzebna aż taka długa. Tak. O. Jedna śruba tu już jest, a druga śruba będzie tu. O. Tak jest. Tą też tutaj wbiję i przytnę. O. I przytniemy od razu.
Jest? Jest. To niektórzy już zapewne wiedzą, do czego to będzie służyło, <laughs> a co niektórzy jeszcze nie. Także to jeszcze tu. I maszyna gotowa. Proszę bardzo. Oj, <laughs> wyleciało. Dobra, to jeszcze tutaj poprawię. Proszę bardzo. Maszyna gotowa. A do czego to służy? Już pokazuję. No i dobra, powiedzmy, że to jest rura. <laughs> Tu jest wąż ogrodowy. No i jak tu złączyć? Tak, żeby to było elegancko. Także o, proszę bardzo. Wkładamy to. Bierzemy kawałeczek sobie drutu. Zwykłego, przewiązujemy go, powiedzmy, raz. O. Jepa. O. Przewiązujemy go drugi raz. O. Upa. Proszę bardzo. O. Rozkładamy go tutaj równo, żeby nam pasowało. Pierwszy raz to robię, także troszeczkę to potrwa. Staramy się, żeby to tutaj się nic nie krzyżowało. O. O. Wtedy zakładamy tutaj, o. Wtedy zakładamy tutaj ten nasz cały wichajsterek. Tu. Tutaj ten drucik zakręcamy z jednej strony. Zakręcamy z drugiej strony. O. Tak jak tutaj na załączonym obrazku. O, proszę bardzo. I teraz o, kręcąc sobie, kurczę, tutaj. O, tak. Pomalutku. Dobrze to widać, czy nie? Widać dobrze. Se złapię tutaj. No to żeby było widać dobrze dla Was. O, to złapię sobie tak. O. Naciągam ten cały drut. Tyle, ile się da. O. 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 To już widać, że się ładnie wrżnął. Yep. Up. No i wtedy sobie to tutaj o tak przekręcam. O. Luzuję nakrętkę.
O, obcinam nadmiar, pyk, pyk. Tutaj tak, żeby to było jeszcze lepiej widać. O. Nadmiar jest obcięty. Można jeszcze trochę skrócić nawet, bo to nie jest aż tyle potrzebne. Także pyk, pyk. I teraz zaginam tylko sobie to do środka. Tu i tu. Można jeszcze tu się pokusić. Oj, sorry. Tak i tak. I już mamy zabezpieczony szlauf przed rozwinięciem się. Znaczy rozwarstwieniem, znaczy rozwarstwieniem, rozłączeniem. O. I takie o, proszę bardzo. Na pewno jest to lepsze, aniżeli, zaraz pokażę. Na pewno to połączenie jest o wiele lepsze, aniżeli to, <laughs> które teraz tutaj robię. Proszę bardzo. No, zależy jak dla kogo. Zależy jak dla kogo. No ale skręćmy to do końca też. Jedno i drugie jest dobre. Nie mówię, że nie. Ale o, proszę bardzo, to jest też zakręcone. No i teraz ocencie, które byście chcieli mieć łączenie. Czy takie, które wam będzie wszędzie się haczyło, czy może takie, które w niczym wam nie będzie przeszkadzało. Także proszę bardzo, prosta maszynka, zrobiona niecałe może 15-20 minut, a ile daje radości, a ile taniości, bo na pewno to połączenie jest o wiele tańsze aniżeli to. Także co, jeżeli filmik się podobał z wykonania takiego małego urządzonka do zaciskania węży na rurkach, żeby to wszystko połączyć, dajcie suba, dajcie palucha. No i co? No i siemandero.